Siemanerko, śmietnikowy artysta z tej strony. Mamy środę, moi drodzy. Normalnie minus 10 stopni, minus 10 stopni, wszystko zamarza, wszystko. Ale to jeszcze jest plus, ponieważ odstrasza konkurencję. Patrzcie. Normalnie zione tym zimnem, jak smok Józek ogniem, prawda? Zobaczcie, jestem na pierwszym kontenerze jestem. Od razu pierwszy, wyniosłem śmieci swoje i patrzcie. I patrzcie, co tu się dzieje. Ten sam kontener, co wtedy srebro, było znalezione. Tu jakieś buty, prawda? Sprawdźmy to razem. Sprawdźmy to razem, potem powiecie, że rozwalone. Ale trzeba to sprawdzić, co było, prawda? Co oni tu wyrzucają? Nie ma żadnych... Potrzebuję kapsułki do prania. Co to jest? Jakieś koszulki, jakieś takie, tam nic nie ma, obrusik. Po świętach to obrusiki teraz będą, wiecie, leciały. Wiecie o tym, że będą leciały obrusiki po świętach. Ja chyba zacznę zbierać obrusiki. Patrz, jaki fajny, ty. Ładne to, nie, ty? O, no i kurde, wyrzucają takie rzeczy piękne, patrzcie. Normalnie obrusiki po świętach wyrzucają takie. Co jeszcze wyrzucają, sprawdźmy. O, kosmetyki, kosmetyki, jakie mamy kosmetyki, tiki, tiki, riki, tiki. Tu są słuchawki, pa, biżu. A, biżuteria normalnie jakaś stara, ty. Zobaczcie, stara biżuteria. Dobra, patrzymy, odkładamy. Ja tu muszę sobie zrobić swoją torbę do przechowywania tego, że tak powiem. O, patrzcie, gierki na peceta nawet tu leżą. Takie dwie torby pod hasiokiem normalnie sobie leżą. Gry na peceta FF210. Wszystko jest, prawda? To jest Flashpoint. Też jest. I Flashpoint Red River też jest. Dobra, no. Ty, tu może być trochę rzeczy. Gierki na peceta. To już od razu, kurczę, to muszę to spakować w inną torbę jakąś. Bo w jaką? A, niech tu na razie leży, tu będziemy odkładać nasze skarby. Biżuteria, potem pomyślimy, potem pomyślimy. Na razie zbierzmy skarby, te słuchawki. Ty, one są normalnie ciężkie. Instrukcja znowu, jak zwykle. Pa, latareczka tam jest, już widzę. Ale zabawa, zabawa przednia. Jak się bawicie, ludzie, na hasiokach? Dobrze się bawicie? Sprawdź. O kurde, ty. O, normalnie. Ty całe normalnie piękne te słuchawki. O, ale eleganckie. Mega, ty. Nowe, wersja czerwona, patrzcie. Wersja czerwona tych słuchawek. Eleganckie, całkiem eleganckie. Także już bierzemy pierwsze słuchawki i lecimy dalej normalnie. Nie ma czasu tego zamykać nawet. Patrzcie, fajnie, fajnie, fajnie. Całkiem fajnie. Tu zabieramy. Latareczka, dobra. Nie wiem, z kompasikiem. Trzeba pewnie włożyć baterię. Bierzemy też, co jeszcze wyrzucili. Patrzcie, jakieś takie preparaty. Szampon, ty, szampon do czego? Potrzebuję tego.
To jest szampon do włosów. Ja potrzebuję, wiecie co? Ja potrzebuję żel pod prysznic. Co to jest? Plastry do depilacji twarzy, ty. Golimy sobie twarz? Są normalnie. Mogę sobie twarz wydepilować. Ty, brodę se może wydepiluję, ludzie. Bo mam problem z tym goleniem. Cały czas się muszę golić, kurczę, normalnie. Wy też tak macie? Czy cały czas się golicie? Patrzcie, co to jest? Ty, co to jest? Wach. Ty, jakaś maszyneczka taka. Pisze charge. Nie wiem, co to jest, jak myślicie? O, taka golarka. Ale to nie działa. O, może ładowarka będzie, sprawdzimy. Ale tam może być biżuteria właśnie. Co to jest? Co to jest? Mleczko z olejkiem to nie chcę. Ja potrzebuję szamponu albo żele pod prysznic. Pa, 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 pa. Ale to nie srebro, co to jest? Taka wbitka jakaś, ty, wbitkę mam taką jakąś, nie wiem co za wbitka. Kojarzycie, za przypinka taka? Drogie koleżanki, kojarzycie? Takie coś, fajna przypineczka, taka pełno, ma taki cyrkoni, fajne biżu. Także to też bierzemy. Może będzie, jeszcze jest biżu. Normalnie to ostatnio srebro patrz. A, bo to mogą być kolczuchy. Takie dwa, patrzcie. Ładne kolczuchy. Drogie panie, czy podobają się wam takie kolczyki? Preferujecie je? Preferujecie te kolczyki? Fajne, mi się podobają. Mi się podobają, lecimy dalej. Co tu dalej mamy? Żel pod prysznic albo szampon by dali. Ale nie chcą to. O, zapalniczka, patrzcie. Fajna. Ja muszę rękawiczki założyć. Stara zapalniczka. Fajniucha. Wyczyści się, będzie idealna, nie? Ludzicha, fajny. Ty, podpisana Zippo. Zippo Bradford Made in USA, to już wiemy. Fajna Zippo zapalniczka. Co tu jeszcze jest? Kurczę, co wy wymyślili? Dawać żel pod prysznic mi. Ja potrzebuję się wykąpać normalnie. Znaczy wypranie zrobić. Do Philipsa ładowarka, dobra, bierzemy to. Co to jest? Do Philipsa takiego. O. To jest do tego. Dobra, mamy. Także już wiemy, że to jest maszynka Philips. Maszyneczka Philips. Elegancko, elegancko. No i co? Zabieramy tą maszynulkę. Mamy dalej patrzymy dalej, co się dzieje. Co tu się dzieje? Opakowanie, stary futerał. Ale co on kryje? Żebym nic nie przeoczył, żebym nic nie przeoczył. Z biżuterii to o. Tu jakiś kolczyk, patrzcie, czy to srebro, czy nie. Nie wiem, nie wiem, próby nie widzę. Ale fajny. Taki kolczyczek.
Bierzemy. Gdzie drugi, gdzie drugi? Krem do rąk, do nóg. Tu coś jest, o. Jakiś taki pierdziulnik. Nie wiem, potem to przeanalizujemy. Jak będzie to złote albo srebrne, no. To co wtedy? A co to jest? Co to jest? Czego to przyrząd? Taki półklucz. Ludzie, kojarzycie taki półklucz? Półkluczyk taki, co dalej? Kurde, tu grubszy. No jest drugie takie, ten kolczyk drugi. Tu też takie kolczyki są, o to widzę te kolczyki. Coś takiego. Co jeszcze? Pa, ładowara do tego. Ładowara do tego całego. Ładowarę weźmiemy. Ładowarę weźmiemy. Co tu jeszcze mamy? Widzicie coś? Czy tam coś do... Ja widzę jakieś mini kluczyki. Kluczyki do waszych serc. <laughs> Kluczyki do tych wszystkich hasioków. Perfumy. Nie ma użyte. I co jeszcze? I co jeszcze? Nie ma nic? Ja już nic nie widzę. Także na dzień dobry kąpiel w kosmetykach. Dobra, to było na tyle. Nie ma żelu pod prysznic. Kurczę blade, a tu co to jest? Żel, a to jest do włosów. To nie dla mnie, to nie dla mnie, nie dla mnie. Pa, sól kąpielowa. Działa relaksująco. I sól kąpielowa, dobra, nie chcę tej soli. A potrzebuję żel pod prysznic. Żel pod prysznic potrzebny jest. Tu też nie. Okej. No dobra, na razie to nasze fanty. I lecimy dalej. Zobaczymy, co tutaj jeszcze dla nas ciekawego przygotowali. Jak myślicie, co będzie jeszcze? W depozytach się to są nasze depozyty. Tu może być coś w butach. Będzie coś? W butach nie ma. Może tam jakiś tacka widzę jest. Jezus Maria. Nurkować normalnie w tych hasiokach. Nurkujecie ze mną? Fajne zdobienia ma, ale przyrdzewiała trochę. Nie wiem, tu co? Ładowarek. Buciki. Więcej buciczków.
No, tam coś, patrzcie, bateria jeszcze. No nie ma, ale co to? Elektryczny grzebień. Ty to weźmiemy, patrzcie. Ten elektryczny grzebień. Może będzie działał tym. Sprawdzimy w domu. Na bazie u śmietnikowego artysty. Grzebień jest Proficare. Proficare. Sprawdzimy, sprawdzimy. O. Lecimy dalej. Co tu mamy? Tu coś brzęczało. Wazon, nie, wazon. Nie, nie, nie wazon, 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 nie wazon. Co to kurde za ustrojstwo? Ty, co to jest za szklanka taka dziwna? Dziwny ten wazon, nie, ludzika? No weźmiemy, zobaczymy. Zobaczyć można. Nikt nie mówi, że nie można zobaczyć. Czy to nowe, czy to stare, stare. Co jeszcze tu mamy? Coś ciekawego dla śmietnikowego artysty. Bo śmietnikowy artysta jest głodny. Głodny tych wszystkich rzeczy. Ciekawych, fajnych, fajnych artefaktów. Dajcie artefakt. O, może tu będą artefakty. Artefakty czy nie artefakty, patrzcie. To nie artefakty, są czy artefakty. Nie wiem. Co to za artefakt? Co to za artefakt, ty? Ja ten artefakt biorę. I co, tutaj wszystko? Nie, tam nudy. Ja żartuję, fajnie jest. Dobra, lecimy dalej. Śmietnikowego artysty zawsze pełne hasioczki, że tak powiem. Więc zapraszam, wskakujemy w następnej. Patrzcie. Torebka. Jaka to torebka? Nie ma firmy? Jak kurczę nie ma firmy? Co to znaczy? No name? Torebka no name, ale ładna no. Ale fajna torebeczka, patrzcie, nowa. Praktycznie nic nie podarta, nic nie udarta. Nie obszarpana. Fajna, fajna. Taka V, co za firma V w ogóle? Firma V takie. W środku, patrzcie panie, nic nie zniszczona. Bierzemy! Tutaj tą torebkę też. Śmietnikowy artysta nie pogardzi. Zapraszam. <coughs> Ubranka? Nie, ubranka to nie dla nas. Ale możemy wziąć tą. Reklamówkę sobie weźmiemy. Reklamówkę weźmiemy, biorę. Co to było? Co to było? No i lecicie dalej. Następne hasioki. Że tak powiem, widzicie gdzie jesteśmy, widzicie gdzie jesteście. Na ich hasiokach jesteście, normalnie można tu się obracać. I patrzcie, ja tu wygrzebałem już fajny centymetr. Także centymetr nowy.
Fajna miarka. Jakiej firmy? Farmer Fabianów. Także pozdrawiam Fabiana. Pozdrawiam Fabiana. Ziarnko do ziarnka i odkładacie tu swój urobeczek, prawda? Aż się zbierze urobeczek dobry. To wtedy będziecie zadowoleni. Możecie tę torbę na prezenty sobie przygotować, jak będzie pasować w tą torbę, prawda? Tam nic nie ma. Przeglądacie i zaglądacie sobie. I jedziemy z tym tematem. Nie ma. Następny pacjent, następny pacjent, proszę, proszę. Zapraszam. Gabinet jest pusty. Pacjenci mogą być przyjęci, że tak powiem. Doktor jest naprawdę gotowy na terapię. A co tu jest? Co tu jest? Jakiś, kurczę, termosik wyskoczył. Co, bierzemy termosik? Nie wiem. Nie zbieram termosików za bardzo. Dwa termosiczki. No, nic nie ma. Tu, teraz tu, nie ma. Toreczka i co tam? Jakieś, kurde, pierdol książka? Ja widzę tu książkę. Patrzcie, dowody, dowody, o tu dokumenty, to nie będziemy pokazywać. Prawa jazdy jakieś. Boże święty, jaki małolat. Nie pokazujemy. A co za książka? Nie, tu nic nie ma. Też ciekawego. Może to jest ta szczęśliwa torba na... Może to jest ta torba szczęścia. To torba szczęścia? Nie, to nie torba szczęścia, ludzie. Torba szczęścia inaczej wygląda. No bo... Ale robię sobie pod górkę. O, może tu. Może to będzie fajne. Ludzicho, a co to jest za korek w ogóle? Dalej, stopa, tu może coś będzie. Patrzcie, patrzcie. Potrzebuję więcej miejsca. Więcej miejsca, co to? Co tu ciekawego jest? Kurczę, nie wiem. Zaraz to sprawdzę, bo nie wiem, co to jest. Nie wiem, do czego to służy. Ty wiecie, do czego to służy? Jest to jakiś dziwny stojak na choinkę? Nie wiem, nie mam pojęcia. Sprawdzimy zaraz. Sprawdzimy zaraz, a co my tu jeszcze ciekawego, ale... A drugi taki. Drugi taki korkociąg, ty tam może to wezmę. Muszę go znaleźć, ten korkociąg, on fajny był. Bo to może jakieś korkociągi są do tego. Dwa takie korkociągi. Także już to odkładam. Ja muszę znaleźć ten korkociąg, co to jest? Taka skrzyneczka na superbag. Patrzcie, superbag, skrzyneczka taka. Fajna, wam powiem. Taka po jednej stronie, po drugiej. Można chować rzeczy. Superbag. Także to nie jest opakowanie, to jest oryginalna skrzyneczka, którą skolekcjonujemy normalnie sobie. I polecimy dalej. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Śmietnikowy artysta. To sprawdzi.
O, a co to jest? O, a co to jest? Co to za ustrojstwo, Hofen? Może to jest element tego? Nie wiem, jak myślicie, co to będzie? Hofena takie coś. Bierzemy, też bierzemy. Hofen. Urządzenie do robienia żelków! Ty, robić żelki można, ale ja będę żelki robił normalnie. Pan, żelki, lecimy z tymi żelkami normalnie. No co my tam mamy? Świeczki. O, co to? Świeczki. Ale pół życia, dobra. To można wziąć. To do tych żelków to jest. A to jest do tych żelków też. To można wziąć. Takie rzeczy, nie wiem, co to za cudo. Dobra, słuchajcie. Jak to wszystko wyciągnę, to wam wezmę i to będzie trochę ciężko, wiecie? Mordzie. To co to jest, żeby to nie było tych żelków też. To chyba do tych żelków też mi się wydaje może być. Ja lepiej to wezmę. Żeby nie było, że do tych żelków zostało coś. Z kolei. No i dobra, no i co? No i lecimy dalej z tematem. Lecimy dalej, lecimy z następnymi żelkami, że tak powiem. Teraz potrzebuję maszyny do chipsów. Normalnie ludzie chodzą, się dziwi, tak nie patrzą, ja nie wiem dlaczego. <laughs> Hehe, żartuję. Śmietnikowy artysta z tej strony. Musimy zanurkować w tym śmietniku, patrzcie. Widzisz? Jak się nurkuje? Nie, to ogórki. To normalnie ogórki były. Tam były ogórki. Dobra, tutaj nic nie ma. Tam ewentualnie i tutaj mamy te urządzenia. Dobra, mniejsza z tym. No i tu doniczka tylko, widzicie. To już jest spoczko. Pozbieramy tu wszystko. O, to nasz urobek. Śmietnikowy artysta wygrzebał to wszystko. Z hasioków, patrzcie. Także to nasz urobek. Z tego hasioczka. Jakiś, musimy to sprawdzić. Ale kontakt jest. Że może grzeb. Będziemy się czesać normalnie. Będziemy się czesać normalnie. Będę się czesał normalnie. Elektronicznie teraz. Będę się czesał elektronicznie. Pięknie. Będę miał piękną fryzurę. Teraz normalnie. O. Piękną fryzurę będę miał. Dobra, pakujemy to wszystko do torby, zapalniczki. No i co? Pozdrowienia z pierwszej miejscówki. Zapraszamy dalej, zapraszam dalej. Bo to dopiero początek.
Siemanko wszystkim, śmietnikowy artysta już na bazie. Witam na bazie głównej śmietnikowego artysty. No i co, mamy piątą rano, jesteśmy, sprawdziłem sprzęty, które zostały odnalezione, uratowane. No i co, bilans jest taki, że zaraz wam pokażę, prawda? Zaraz wam pokażę bilans, tylko się przedostanę. Tylko się przedostanę. Szogunek, Szogunek, a ty grzeczny byłeś? A ty grzeczny byłeś? Szogunek, malutki szogunek, nie? Szogunek jest jaki? Grzeczny czy niegrzeczny był? Popatrz, grzeczny czy niegrzeczny? Szogunek, grzeczny? Grzeczny. Czaruś gdzieś zniknął. Normalnie Czaruś, jak Czaruś będzie siedział znowu mi w łazience, normalnie w moich rzeczach, no to kurczę, się z nim trzeba będzie rozprawić. Czaruś, siedzisz tutaj? Nie, nie ma go, on tam zawsze w rzeczach się... O, jest i on! Nasz mały urwis, dosłownie. Agent, gdzie ty biegniesz? O, agent biegnie, dobra. Dobra, trochę rzeczy już jest tutaj na bazie u śmietnikowego artysty. No i co? Wiecie co? Powiem wam tak. Zaskoczenie mnie wzięło, bo okazało się, te kolczyczki fajne, fajne wam powiem, te kolczyczki wpadły. Nie wiem, jaka jest wartość tych gier, też muszę sprawdzić, ale to powiem wam, patrząc na grafikę, tutaj pisze Intel Core 7, czyli coś nowszego chyba, no nie? No i co? Powiem wam tak, że do tego to nie była ta ładowarka jednak. To nie była ta ładowarka, dlatego dalej temat tej maszynki będzie wisiał, no nie? Będzie wisiał ten temat maszynki, bo trzeba... Ale mam tą ładowarkę gdzieś na pewno, bo muszę ją zostawić, bo ma idealnie... Nie, to może nie. To może nie, ale jej się coś tak... Czekaj, jak to kurde? O. Widzisz, ona ma idealnie... Fajne, takie nowe mam, powiem, ma to, jakby nowe. Fajne, fajne. Także temat maszynki będzie wisiał. Słuchajcie, to się okazało, wiecie dlaczego ja w kurtce jestem? Bo ja leciałem normalnie już na hasiok. Okazało się, że to, patrzcie, jest próba. 925 tutaj, widzicie? Bite? O, widać ten placek, nie? Także to jest srebrny kolczyk, normalnie się okazało. Ja już myślałem, że jest złoty, bo jakieś próby, mówię, białe złoto, no nie? Ale nie, srebrny kolczyk, także super, super strzalik.
Ja poleciałem już na hasiok, przerobiłem cały ten hasiok normalnie do zera. Nie ma drugiego, nie ma drugiego, nie ma drugiego, podobnie jak nie ma, nie wiem, ktoś gwizdnął już. Ja chyba nie wziąłem, albo gdzieś tu leży, wiecie, nie wiem, gdzieś to może rzuciłem, brałem to czy nie brałem, od tej maszyny żelków. Ona działa, normalnie patrzyłem, podgrzewa, także robi się ciepłe, także nie ma żadnego tutaj, nie ma żadnej diody, to nie zobaczycie. No i co? Latarka nie działa, to definitywny klapa. Okazało się, że do żelków było to, jeszcze jedno i ta podstawka. Ta podstawka gdzieś jest. Fajna skrzyneczka, no nie? Ta skrzyneczka jest kozak, nie? Fajna, podoba mi się. No ale dobra, czas na testy grzybienia normalnie. Ja go testowałem i normalnie on się robi ciepły, prawda? On się robi ciepły, także wszystko, patrzcie, działa elegancko i on się robi taki ciepły tutaj, także tak ma działać jak ma chyba, no nie? Także spoko, grzebyczek fajny, prawda? Grzebyczek fajny. No i co? Będziemy się normalnie teraz, wiecie co robić? Czesu, czesu, nie? Dobra, grzebyczek działa, także bilans jest taki. No i co, kochani moi? Pozdrowionka dla wszystkich. Dzięki, że towarzyszycie mi w wyprawach. Dajecie motywacji najwięcej. Dajecie mi tyle motywacji, że normalnie, aż normalnie odlatuję w kosmos. Odlatuję w kosmos. No i co? Taki bilansik mamy, ty. A gdzie jest? A czekaj, dobra. No nie, no wszystko z tego. Wazonik też, co to jest? Powiedzcie, czy to wazon? Czy to co to jest w ogóle? Wazon, nie? Tylko jaki datowanie? Nowy wazon jakiś zwykły chyba, nie? No dobra. Lecimy dalej z tematem. Pozdrowionka, do następnego. Dzięki za uwagę. Śmietnikowi artyści są? No. Jedną wielką rodziną. Jesteśmy jedną wielką rodziną pasjonatów, kolekcjonerów, poszukiwaczy skarbów. Także siła. Lecimy.
Ostatnie 3 minuty pracy dla obu panów. Zobaczymy, kto lepiej zapracuje na wypłatę. Zobaczymy, czy będzie to pierwsza walka Bereżewskiego na pełnym dystansie.
A rozkłada się normalnie, rozkłada się. Tak się kot rozkłada, widzicie? Patrzcie, jak on ćwiczy normalnie. Ćwiczy normalnie, trenuje, nie? Dobrze trenuje. Ej, wasze koty też tak trenują jak mój? Patrz, jak on trenuje.
A cały czas Bereżewski ma tutaj.
A Czaruś na niego się patrzy normalnie i mu kibicuje tutaj. Tak, Czaruś? No. Jedziesz, jedziesz, dobra, lecimy.